Ksiądz Jan Twardowski. Pomódlmy się w noc betlejemską, noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania, oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Niech anioł podrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nastraszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego. Aby wątpiący się rozpłakał na cud, czekając w swej kolejce. A Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce. Życzę Państwu wszystkiego, co najpiękniejsze, najlepsze i najzdrowsze na święta Bożego Narodzenia.